Pokój i dobro. Byłem się ostatnio zaszczepić na koronawirusa. Trochę się obawiałem, jak to będzie. Wiadomo, nie? Chip. To znaczy, samego chipa to ja się tam nie obawiam, bo coż taki chip może tam podsłuchiwać albo podglądać. Bo kto to wie, o tym się nie godo głośno. No bo to, że ten chip będzie tam podsłuchiwał, ale może przez nasze oczy podglądać. Ja to widział na takim filmie. Wy się śmiecie, sprawa jest poważna. Więc nie mam obawy o samego chipa. Mam go, to go mam. Nie mam koronawirusa, mam chipa za to, ale obawa mam, co będzie z upgrade'owaniem e, oprogramowania tego chipa. Poważna sprawa. Co będzie z aktualizacją oprogramowania? No bo ta aktualizacja będzie następowała, nie? I my nie mamy wpływu na to, kiedy. W komputerze sobie ustawisz w nocy, a tutaj? A wiemy, jak to jest, a jeszcze <laughs> wiadomo, nie? Przecież Bill Gates za tym stoi, no to, to będzie pewnie, ten chip jest pewnie na Windowsie. Ja? I, i wiemy, jak tam Windows y, aktualizuje się. Ostatnio w laptopach aktualizował dwie godziny. Ja? I teraz robisz coś ważnego, a tu i aktualizacja, i co? I nic nie zrobisz. Idziesz tam, kaj się chodzi i nawet król chodzi i pół kroku zrobią i aktualizacja. No i teraz musisz czekać, aż ta aktualizacja się zrobi, więc to jest taka obawa, poważna sprawa. O tym się nie godo, ale no, sprawa jest poważna. Tym bardziej, że a jak się ta aktualizacja nie uda? No, jak się nie uda aktualizacja i się coś tam, urządzenie, komputer, cokolwiek zawiesi, to tam jest taki knefel, taki przycisk, reset, hard reset. No i teraz, kaj to teraz w tym swoim ciele ten przycisk jest? I kaj to trzeba nacisnąć? Wy się śmiecie, tego się obawiam, bo jak mnie teraz tak zawiesi, bo tam ta aktualizacja nie będzie, i, no i kaj ten przycisk? No, no, sprawa jest poważna. Poza tym, wiadomo, że tam w tym chipie jest tam ta antena pięć G, bo ten, ta aktualizacja jest te przez te pięć G, nie?
No nie wszędzie te anteny pięć G są. I co teraz? Ja będę miał stary system w tym chipie, bo u nas jeszcze tych antyn pięć G nie ma. To co teraz będę musiał jeździć tam, gdzie te anteny są, do kaj to pojada? Do Berlina będę jechał, żeby zrobić sobie aktualizację oprogramowania w chipie. No lejdy, no to są wydatki, to są pieniądze, no kto mi za to zapłaci? No ale zaszczepić się trzeba, no to, a wiadomo jeszcze w tym chipie, nie? Tam jest ta antena pięć G jest, nie? Tam jest jakieś urządzenie do sterowania myślami, no bo przejmie nad nami kontrola ten chip, jak im się tam zachce, no wiadomo komu, nie? No i potem tam co tam jeszcze mają? E, e, ampułka z cyjankiem tam jest też, nie? I tam jeszcze coś, tam jest kupa tych urządzeń. Ha, jakie to jest sprytnie zbudowane, a tego jeszcze nie widać, bo to jest takie malutkie. A teraz, jak to jest takie malutkie, że tego nie widać, to jak to jest zasilane? A, to jest dopiero zagadka, jak to jest zasilane? Bo w internecie, no wszystko jest w internecie, no sobie obejrzyjcie w internecie. I w internecie się już nawet e, pokazał schemat. Jakby ktoś chciał sobie takiego chipa zrobić, to tam jest taki schemat elektroniczny, wiecie, tam dioda, tu, tu, jak to ta schematy malują. I taki schemat jest. No a że jak już jest ten schemat, no teraz jak te źródło zasilania? I my to w klasztorze, my się kapli, na czym to polega. Jak ten chip jest tam zasilany. No bo ten chip będzie, on jest co prawda domięśniowo, ale to on jest taki malutki, że on się tam rozłoży, poskłada i potem idzie do żył. I w tych żyłach idzie tą krwią i on ma takie, jak to kiedyś statki miały. To nie jest nowy pomysł, to już jest stary pomysł, to już sto lat temu taki pomysł był. Teraz go no z miniatury, z miniatury malutki go zrobili. No malutki, bo go nie widać. No i on taki jest malutki i on ma takie łopatki po bokach. Wiecie jak, jak to statki stare miały. Tam zdjęcie wam pokażę. I on ma takie łopatki po bokach, albo z zadku, zależy jaką tam wersja macie tego chipa. I jak on w tej krwi, tymi żyłami on tak płynie, to te łopatki się kręcą. I wtedy jest to zasilanie. Wszystko my w klasztorze wymyślili, jak to jest. Niby taka tajemnica, a my wymyślili, jak to jest y, zrobione. Takie coś. A jeszcze jedno wam powiem, trochę teraz się wyłączył i, i stąd te cięcie, bo yy, nie wiem, może mały upgrade był, ale mnie tak trochę zawiesiło. Jeszcze jedno wam powiem, yy, to też jest ważne. My już wiemy, jak to idzie ten system zhakować. Idzie tam go zhakować i wtedy macie no, taki zhakowany, to już go idzie, jak się ma dobry komputer i ma się dostęp do, idzie będzie kupić na AliExpressie, na pewno się pojawią takie małe antenki pięć G i będzie szło się tego chipa i przez to, że się go zhakuje. Ale nie godajcie nikomu. Wiecie, jak się idzie go zhakować, to oprogramowanie tego chipa? Ja wam ino powiem, co trzeba mieć. Kuchenka mikrofalowa.
Kuchenka mikrofalowo. Tyle wam powiem. Kawa. Dobra, żarty na bok. Richtig się w internecie byle co idzie naoglądać i naczytać. Jest, ludzie mają wyobraźnia. Rzeczywiście pojawił się taki schemat elektroniczny, jak ten chip jest zbudowany. Możecie ten schemat wykorzystać, to sobie zbudujecie fuza do gitary basowej. Taki pedał, to się tam naciska i tam brzmienie w gitarze się zmienia. No ale ktoś napisał, że to ten chip COVID i już ludzie to łykli. Nieważne, żarty na bok, było jak się zaszczepić i to jest najważniejsza wiadomość, bo trzeba się szczepić. Zaraz jak ino szło w styczniu, że się zapisał na szczepienie, że chce być szczepiony, no i drugiego kwietnia przychodzi wiadomość, masz skierowanie, znajdź se teraz punkt. Wchodzę do, do internetu, szukam, jako szczepionka chcesz, mi jest jedno, jako wpisał, obojętnie jako, najbliższy, najszybszy punkt w Częstochowie. Myślę, no dobra, Częstochowa, nie mam nic do Częstochowy, trochę daleko jechać. No to szukam dalej, w Rybniku nie ma możliwości, ale najbliższy mi system wskazał Ruda Śląska, to już blisko, pojechał do Rudy Śląskiej. dwunasta dziesięć, że miał termin, no ale wiadomo, trzeba być szybciej, bo czy będzie parking kaś, tam to miejsce trzeba znaleźć. Między familokami taki namiot, to za, za ścianą tego namiotu jakiś remont, tam pruli z jakimiś tam młotami pneumatycznymi. Przyszedłem, no prawie pół godziny zawczas. Przyszedłem, no siedzą ludzie jakieś na stołkach, no ale tam pani mi godo, to proszę bardzo, ja godom, że mam tam wizyta dwunasta dziesięć, a pan ma już tam ten, ten formularz, tu proszę wypełnić, ja godom, ja już formularz mam wypełniony, dołek i ten formularz, przyszedł jakiś chłop, chyba lekarz, obejrzał, podpisał, godo, no to zapraszam. I ja był zaraz szczepiony. Przyszedłem, tam pani już czekała, proszę bardzo, ramię, oczywiście, że się już przygotował, słuchajcie, jak pójdziecie się szczepić, to musicie wiedzieć, że trzeba ramię lewe odkryć, ja? Żebyście tam nie musiał sobie blykać przy tych wszystkich ludziach, ja? Bo się może okazać, że dres wcale nie masz ten nowy, ino ten stary z dziurami i będzie gańba, więc koszulach miał, rękach podwinął. Pani godo, no tu proszę usiąść, siednął się. A jako żech się postanowił, że przy szczepieniu będę dzielny, no się śmiecie, to jest poważna sprawa do chopa, to przecież jest strzykawka, to jest igła, to są poważne sprawy. I no, że postanowił, żeby da dzielny, no to wiadomo, nie, jak cię szczepią tu, to patrzysz tu. No i łeb żech odwrócił, czekam, kabie tam piknie tą igłą, a tu ona go do już gotowe. Już gotowe. No i plasterek mi przykleiła, go do, proszę teraz tu kaś poczekać, piętnaście minut. Poszedł, jak się siedział na takim, to takie plastikowe krzesełka rozkładane, trochę się obawiał, Czy się idzie siednąć, jak się ma taką waga jak ja, byłoby potem gańba, jakby miał ktoś komórka, byłby wtedy gwiazdą YouTube'a. No więc, ale siedł się, czekał piętnaście minut, różaniec brewia, że przerzykał. No i w tym czasie wołają tych ludzi, pełna kultura, muszę powiedzieć, naprawdę, obsługa super. No i jeden za drugim, kto przylos, zaraz sprawdzają na liście, cetel wypisany, myk. No i następne badanie mam tam już wyznaczone. Jak już jak był szczepionką szczepiony, no to, to co się wybrał, nie? Jak się wybrał, że mnie jest obojętnie jako, no i tą obojętnie jaką, że został zaszczepiony. Podobało mi się, bo jeden hop wyłazi z tego namiotu, już tam te swoje odczekał i nie powiedział do widzenia i no powiedział do zobaczenia i podał tam ta data. No bo wszyscy, co my tam byli, w tej dacie się zaś spotkamy za tych pora tygodni na szczepieniu. Nic strasznego. Przyjechał do klasztoru, e, trochę się bał, no bo różnie ludzie reagują i to na różne szczepionki. Jeden z naszych braci po tej samej szczepionce co ja dostał wysokiej gorączki przez cały dzień. Miał wysoko gorączkę, wysoko trzydzieści dziewięć, nie tak na hopa trzydzieści siedem i pół to już jest wysoko i hop już umiera, nie, już richtig miał wysoko gorączka. No, zobaczymy, co to będzie, ale nic takiego się nie stało, gorączki nie miał, ręka, no jak klupna to mnie boli, mimo że już to parę dni temu było, ale ani ręka mnie nie bolała, ani gorączki nie miał. No nie jest to tak, różnie ludzie reagują, więc nie chcę go dać. W każdym bądź razie bać się nie ma czego. Jak macie inna okazja, szczepić się, nie, nie odkładać nie wiadomo na kiedy. Im więcej się nas zaszczepi, tym lepiej i może w końcu ta korona się pójdzie od nas i wszystko przyjdzie nazad. No może już nie tak jak było, ale wróci do mniej więcej takiej normy, jak to było przed, przed epidemią. Tyle, że wam chciał powiedzieć po tym szczepieniu. Z Bogiem!